Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek i kolejny już tydzień, następny. Tak wygląda akwarium 450 litrów. Zaraz zaczyna się włączać oświetlenie, rozświetlać. Ryby czekają na jakieś tam rzucenie pokarmu. Skalary sobie tam z tyłu zaczynają polować znowu na molinezję. No i dostałem przesyłkę z Tropicala. Jest taki konkurs, codziennie taki kalendarz adwentowy. Można wygrać jakieś nagrody, trzeba jakieś zdjęcie fajne albo film nagrać. I codziennie jest jakaś tam przyznawana nagroda. Ja akurat dostałem pierwszego dnia i nagrodę właśnie dostałem z tego akwarium filmik, jak tutaj karmię gupiki. Miały być przedstawione na tym filmie żyworódki jakieś fajnie, jakieś ujęcia albo zdjęcia. No i zaraz wam pokażę ten filmik. Tam jest karmię gupiki, jest przyklejona tabletka, one fajnie wtedy reagują, tutaj kotłują się przy tej tabletce. I teraz załączę ten film, który był w tym konkursie. No i tak jak widać, że można pokazać swoje akwarium i zawsze coś ciekawego otrzymać i też inni mogą zobaczyć, jak wasze akwaria wyglądają. No ja już na razie nie startowałem w innych kategoriach, bo niech inni mają też jakieś tam nagrody. Jeszcze zapraszam, bo jeszcze zostało trochę dni, więc można zawsze coś zobaczyć albo samemu uczestniczyć w tym konkursie i jeszcze przy okazji może wygrać. I już do mnie doszła przesyłka właśnie. Kurier przyniósł paczkę i zaraz wam pokażę, co dostałem. Tak wygląda paczka, jeszcze jej nie otwierałem, znaczy tylko otworzyłem, żeby tutaj nie zajmować za dużo czasu. O, i dostałem pokarmy. Fajne Rekmiko XXS, to też używam. Większe opakowanie. Taki pokarm czerwony, o taki właśnie przypominający ochotkę, taki granulat jakby taki podłużny i on fajnie ryby na niego reagują właśnie jak na takie robaczki czerwone. On też astaksantynę tą zawiera, więc fajnie wybarwia ryby właśnie na czerwono, na takie wyraziste kolory jakieś pielęgniczki, czy właśnie jakieś tam ryby z Azji, czy tutaj jak jest kirysek na przykład, ale nawet fajny pokarm taki symulujący troszkę ochotkę. No i tutaj spirulina w płatkach, fajnie. Warto dawać jakimś tam rybom, na przykład ja molinezjom, czy tam gupikom też, ale przede wszystkim molinezję co jakiś czas muszą sobie te glony pojeść. O, Vitality and Color. O, i tabletki. Fajnie. Te tabletki używam, właśnie mi się kończą, a tutaj dostałem dużo opakowanie. Zazwyczaj kupuję te małe. No to będę miał zapas na długi czas, ale bardzo fajny pokarm, wybarwiający, taki właśnie przyklejany na szybę, tak jak wcześniej wam zaraz wam pokażę, jak to się przykleja. No i ryby też, to już jest stary pokarm, ale taki jeden też myślę, że gupiki fajnie się wybarwiają. Ja to ten pokarm daję gupikom i molinezjom na przemian właśnie z tym roślinnym, bo jeszcze mam taki podobny roślinny. Ręczniczek już mam taki drugi w tej chwili. Bardzo się przydaje, wiadomo, w akwarystyce, żeby tam wytrzeć coś, ręce czy piłeczka. Taki gadżet, jakiś breloczek taki z rybką odblaskowy, fajnie może dzieci na plecak, czy mogą się przydać. Długopis zawsze się przyda. O, jeszcze taka odblaskowa też, o, z Tropicalem. Można też przyczepić na rower, czy o, marki Tropical i te inne marki Tropicala, które tam używają do zwierząt. I jeszcze jakiś preparat. Oj, chyba bakteria, ale muszę zaraz to... No i taki już odpakowałem, taki to jest bakterie nitryfikacyjne, czyli można dodać na start albo właśnie później w razie jakby się czyścił filtr czy coś, to też takie z Tropicala bakterie. Kiedyś używałem, no Takie kultury bakterii. No i tutaj ten ręcznik, już ten co mam teraz, już używam go jakiś czas, fajny taki żółty i z drugiej strony to taka mikrofibra, fajnie chłonie i no zawsze się przydaje akwaryście taki ręcznik. Mniejszy, ja mam trzy takie, jeszcze dwa mam inne ręczniki. No i tutaj ten pokarm w tabletkach, ten co dostałem. I tutaj mam zawsze, ja używam takich mniejszych, to jest właśnie ten pokarm. No i jeszcze mam witamin, to jest też taki, tylko że roślinny właśnie dla Molinezji używam i no i taka tabletka, o właśnie. Zaraz Wam pokażę, jak to się przykleja i jak ryby to jedzą. I w tym akwarium przykleję te tabletki, no to są właśnie takie tabletki i po prostu bierzemy, tak jakby wkładamy do wody i przyciskamy, tak żeby się przykleiła ta tabletka. O, i tak samo druga. O, i ryby sobie po prostu, ona jest, jak trzeba ją tak kilka razy, bo ona tam nie ma żadnego kleju czy coś, tylko po prostu się przykleja. Trzeba ją tak jakby docisnąć i wtedy, o, ręczniczek zawsze się przydaje. Szybkie ręce, żeby tutaj nie nakapać na podłogę. I ryby już, no gupiki bardziej zaczynają kotłować się, bo ich jest bardzo dużo. Co zaraz pokażę przy gupikach, jak to wygląda. Tak jak na tym filmie, ale tutaj molinezje są duże ale też chętnie, chętnie ten pokarm jedzą. O, i tutaj to akwarium z gupikami. No tutaj jest ich sporo, więc o, tak samo tutaj przyklejamy. O, ręczniczek się przyda. O, i sobie zaczynają się kotłować. O, i tu coraz bardziej koło tego pokarmu. No i tak to wygląda. Tutaj muszę już podmiankę zrobić, jak widzicie, już też troszkę woda. Ja nie lubię jak tak, ale już rośliny zaczynają fajniej rosnąć. Pozbyłem się troszkę tych glonów. Tutaj z przodu ta staurogyna też po ostatniej przycince te jeszcze troszkę niektóre liście stare jakieś są te z tymi glonami, ale też i ta kryptokoryna troszkę lepiej, ta duża jeszcze tam ma na tych starych liściach takie meszek, ale już troszkę lepiej, więc no przeczyszczenie filtra też dużo daje, że no co jakiś czas trzeba to zrobić. No i jeszcze Wam pokażę, bo też mam otwarty, bo używam go, ten pokarm Miko. Już go kiedyś pokazywałem. To są takie, zaraz nasypię na Tutaj na pojemniczek. O, takie. Czy to będzie widać? Tutaj trochę ciemno jest, ale takie jakby. O, i też sobie chętnie to jedzą. Jakby ochotka. No ja używam dużo pokarmów Tropicala i mam tam kilka innych też, ale też polecam ten pokarm America. To są takie granula też, ale on jest taki miękki właśnie i ryby, bo te problem z takimi twardymi granulatami jeszcze, szczególnie kiedyś to tak było, że one puchły, też ryby mogły mieć jakieś problemy, więc trzeba było namoczyć w wodzie, najlepiej, żeby dać im. No a ten granulat jest taki miękki, fajny, więc nie ma tego problemu. No na przykład ten polecam też pokarm D50+. To jest taki dla plaletek, ale też wybarwiający, też ma ten składnik taki wzmacniający czerwony kolor. No i jeszcze jakie pokarmy? Mam też Pro Defense, używam czasami. To tam mam taki filmik z wszystkimi pokarmami, jakich używam, to też załączę linka, to pokażę, jakie tam używam. Insect Menu to jest taki granulat też na bazie właśnie jakichś tam insektów, różnych tam, no taki bardziej naturalny skład. No i też dla jakichś tam narybku to używam Micro Basic, Micro taki roślinny. Jeszcze jest taki sam mikro, tylko high protein, taki wysokoproteinowy. A jeszcze mam takie tabletki, trzeci rodzaj, Supervit. Są tabletki A i tabletki B i to też są takie tabletki, też można je przyklejać na szybę. To też mam jedno opakowanie, to też czasami zamiennie z tamtymi. No i też spirulina to oczywiście używam, też tam dostałem, ale też mam swoje opakowanie, już tam prawie się kończy, więc zawsze się uzupełni zapasy. No i jeszcze tutaj w akwarium mam pokarmy, te co wcześniej dostałem też z Tropicala. Przede wszystkim ten insekt menu, kolor, to też to jest taki, ten akurat jest XXS, to są takie małe granulki, takie czerwone. I to też jest taki wybarwiający. O, tutaj można im wrzucić to.
Też sobie chętnie ten pokarm jedzą już. Mam też mniej tego opakowania. Mam jeszcze też troszkę większy. No i mam tą Amerykę, bo tutaj dla tych ryb to mam troszkę w tym w rozmiarze M to są takie kuleczki, ten S to są takie pałeczki, takie jakby, ale też miękki granulat dla ryb, wybarwiający, miękki, fajny. No też jest z jakimś tam czosnkiem. Bardzo dobry pokarm. No i jeszcze używam innych, ale jak już nie będę pokazywał, bo jak już o Tropicalu mówię tylko, no tutaj mam te płatki D50+, to fajnie wybarwiają właśnie. Polecam te płatki lub granulat, nie? Ale ja ostatnio akurat z tego płatki używam. O, mam jeszcze taki z Tropicala z dodatkiem czosnku, to dla paletek czy tam dla skalarów było. Też już mi się prawie kończy. Jeszcze tutaj mam w karmniku jak D50+ też mam tam płatki, a w karmniku mam taki granulat, bo to jest taki granulat troszkę grubszy, w nieregularnym kształcie. Taki większy troszkę. O. I ryby też wybarwiający. No, dużo tych pokarmów wybarwiających używam z Tropicala. I jeszcze trzecie akwarium, tutaj też już się właśnie światło włączyło. Tutaj żyworódki Endlera, bystrzyk Amandy troszkę jest. Też już akwarium trzeba przyciąć rośliny. Też jest tutaj sporo ryb. I też tę tabletkę zaraz zaczają, że tam jest, to będzie młyn przy tej tabletce. O, już się zaczyna. I one też skubią te ryby, co są blisko, ale też odrywają się takie małe cząsteczki i się dzięki temu pożywią i mniejsze ryby, i narybek, i no taka tabletka to już na taką, czasami jak mam mniej ryb czy coś, to jeszcze też dzielę te tabletki, więc można podzielić, jest troszkę wtedy gorzej czasami przykleić, ale da radę, aby ją nie połamać na takim, na połowę to spokojnie, nawet na 4 części, jak jest mniej ryb, tylko trzeba uważać, żeby ją wtedy nie zgnieść, bo ona jest wtedy bardziej krucha. Żeby ją przykleić, żeby nie bardzo zgnieść i wtedy ona się fajnie trzyma. No dobra, to na ten film już będzie tyle. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia strony Tropical. No i Zachęcam do akwarystyki właśnie, do tworzenia w domach takich właśnie fajnych tych. Teraz przed świętami też trochę taki sezon jest, że sporo ludzi by chciało mieć takie jakieś tam fajne akwarium ładnie zielone też na święta. No więc trzeba się szybko śpieszyć, bo już mało czasu zostało, już ostatni praktycznie tydzień, więc bierzcie się do roboty, czyście akwaria, żeby fajnie wyglądały na święta. U mnie już tam wszystko jest w miarę ustabilizowane na święta. Myślę, że przygotowane, trzeba podmianki robić i tyle. No to do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się. Na razie, cześć.